Witam wszystkich w kolejnym odcinku z serii na mapie Eurołany. Na samym początku zostawcie łapkę w górę oraz subika wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych takich filmików. Z tego typu filmików. Więc dobra, zasiadamy do 30 i dzisiaj jedziemy sadzić ziemniaki. Podnosimy. Jedziemy na pole to, co ostatnio oraliśmy i uprawialiśmy. Więc dobra. Będziemy trójką sadzić. No i dobra. Tyle nam wystarczy, na ile nam wystarczy, tyle zasadzimy. No i sadzenie 30. Dzisiaj filmik wpada, no to raczej w sobotę widzicie. Ja nagrywam to w piątek wieczorem. Nie było filmiku przez długi czas, z tego względu, że po prostu nie miałem czasu, bo zbliża się właśnie koniec roku szkolnego i tak wszystko teraz jeszcze trzeba popoprawiać, wiadomo, to trzeba. I w wakacje raczej powinny się pojawiać co drugi dzień filmiki. Będę tak robił pewnie, że na jeden dzień nagram, na drugi wrzucę i w ten, który wrzucę dzień, po prostu będę odpoczywał jakby od nagrywania filmików. A tak to po prostu nie będę raczej tak nagrywał często, że codziennie, to po prostu będę nagrywał co drugi dzień. Wiadomo, czasu też nie będzie na to, żeby cały czas nagrywać.
Trzydziestka sobie ładnie radzi. Wystarczy nam, bo na resztce kawałka zasiejemy groch. No i dobra, zasadzone. Jedziemy do domu. Na gospodarkę i bierzemy MTZ i będziemy siać groch. Dobra, i szósteczka. Dobra, jedziemy na gospodarstwo. Sadzarkę na razie chyba zostawię na podwórku przy 30. No na razie. Oj, mi przywalił. Na razie będziemy raczej, nie będziemy na razie nawozów siać. Chyba na razie, na teraz, w najbliższym czasie to będziemy po prostu opryskiwać. Dobra. Trzeba kupić, to mam sklep zaznaczony. Zaznaczę sobie. No i kupimy ze dwa worki ziarna. Gdzie tu jest ziarno? Tu. Kupimy z 4 worki. Kurde, to jest z tej strony. No i dzisiaj taki raczej krótki odcinek będzie, krótszy. No bo tak, na razie. Dobra, siadamy do MTZ-y. Przekładnie dajemy na wyższą, jedziemy. Dajemy od razu siódemkę. Dobra, ósemką.
MTZ to fajne ciągniki. Kiedyś jakbym chciał kupować chyba jakiś ciągnik, to właśnie kupię taką MTZ, bo są naprawdę fajne MTZ-y. Szyba nadal wybita. No dobra. Groch. Tu mamy groch. Dobra, jedziemy. Damy od razu siódemkę. Ósemkę przejedziemy, żeby było szybciej. Dobra, od ziemniaków. No i dobra, siejemy groch. Dwa rządki ziemniaków raczej wystarczą, bo tam nie będzie dużo potrzeba. A, tak czy tak, groch jest, sprzeda się, wiadomo. A ziemniaki, no to się zobaczy. Rzepak raczej cały będę sprzedawał, no bo w sumie nie mam po co go zostawić. No i raczej zostawię sobie chyba z tonę pszenicy, może 1,5 tony pszenicy dla kur. A tak to wszystko sprzedam. No i za pieniążki nowe, no to sobie raczej kupię, albo kupimy lepszy kombajn, albo więcej pól dokupimy. Muszę właśnie konto ustawić na 10 tysięcy, jakoś nie mam czasu non stop tego zrobić. Ogólnie dzisiaj naprawdę pełen dzień roboty, bo zbierałem siano i po prostu jestem zmęczony, no ale jeszcze dzisiaj chciałem wam ten odcinek nagrać, więc żeby nie zostawić was bez odcinka na sobotę, no to po prostu nagram dzisiaj teraz, tak wieczorem jeszcze. Bo wy to oglądacie raczej w sobotę. Ja to nagrywam jeszcze w piątek wieczorem, jest godzina 21:35. Jeszcze na polu jest, no, jest ciemno, no ale jest taka szarówka, no. Coś jeszcze widać. No ale mało. Dobra, jedź.
No i siejemy. No już niedużo, wiadomo, tutaj jest niedużo tego. Ale zawsze coś jest. Fajne, fajne ukształtowanie, tu jest właśnie taki teren, takie wyboje, po prostu takie dolinki tu są właśnie, takie fajnie, po prostu fajna mapa, naprawdę polecam. No i dobra. Dobrze, że w sumie nie wsypałem wszystkich worków z nasionami. Dobra. Podnosimy. Odwieziemy jeszcze. Silos muszę tu na kiszonkę postawić, bo łąka jest. Dobra. Odjedziemy na gospodarstwo. Zamkniemy tylko wrota. W następnym odcinku raczej już będziemy w kwietniu i będziemy raczej nawozić te pole i pewnie opryskamy trochę też pól. No i też pewnie za niedługo się pojawi odcinek z sianokosów. Więc dobra. Dzisiaj taki krótszy filmik z nie takiej oporowej akcji, no ale wiadomo, zawsze coś tam się zrobiło, nie? Kurde, zaklinowałem się. Muszę się tepnąć do rowerka. Więc dobra. Ja już się będę z wami żegnał. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Zostawcie suba, łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Więc do zobaczenia, więc na razie, cześć!